Podczas rodzinnego obiadu w Hale moja matka uniosła kieliszek i powiedziała jak błogosławieństwo. Twoja siostra zawsze była żywicielką rodziny. Wokół stołu rozległy się oklaski. Brzęk widelców został przećwiczony. Siedziałem tam. Smak rozgotowanego łososia stawał się metaliczny w moich ustach i patrzyłem, jak wznoszą toast za fantazję zbudowaną na moim wyniku kredytowym. Światło świec rozmyło się, a coś we mnie, coś cichego i zmęczonego, w końcu pękło. Odchyliłem się do tyłu, pozwoliłem hałasowi zniknąć i powiedziałem, idealnie. W takim razie może zająć się saldem w wysokości dziewięciu tysięcy dwustu dolarów, które pokrywałem. Cisza. Nawet kaloryfer nie odważył się zaszumieć. Zanim opowiem ci, jak to jedno zdanie zniszczyło wszystko, co moja rodzina udawała, powiedz mi, skąd słuchasz. Wiem więc, że nie jestem jedyną osobą, która kiedykolwiek zapłaciła za kłamstwa innych ludzi. W mojej rodzinie doskonałość nie była miłością. To była waluta. Każda kolacja, każde zdjęcie. Każdy wymuszony uśmiech był dowodem na to, że Halesowie mieli to wszystko razem. Byliśmy rodziną, do której sąsiedzi machali z podjazdów, rodziną, która wysyłała skoordynowane kartki świąteczne na początku listopada. Ale za każdym błyszczącym zdjęciem kryłem się ja, łatający dziury, pilnujący wyników i udający, że nie zauważam, jak nierówna była waga. Moja matka, Mary N., prowadziła dom jak kierownik sceny. Prasowała obrusy na niezobowiązujące luncze, zapalała świece dla nastroju i mówiła tym miękkim, uprzejmym tonem, który mógł zabić rozmowę szybciej niż jakikolwiek krzyk. Mój ojciec Richard lubił myśleć o sobie jako o szefie stołu, ale przeważnie wydawał wyroki jak sędzia, który już zdecydował o werdykcie. No i była jeszcze Aurelia, moja siostra. Ta złota kropka ta, która nigdy nie upadała, bo zawsze ktoś inny ją łapał. Zazwyczaj tym kimś byłem ja. Mam trzydzieści dwa lata. Pracuję na pełen etat jako analityk. Większość wieczorów spędzam zakopana w arkuszach kalkulacyjnych i mieszkam sama w mieszkaniu, w którym cisza oznacza spokój. Przez lata myślałam, że uda mi się utrzymać naszą rodzinę w równowadze, jeśli tylko będę się wystarczająco starać, jeśli będę się uśmiechać i naprawiać to, co inni zepsuli. Ale myliłem się. Pęknięcia nie były na powierzchni. Były strukturalne. Sześć miesięcy przed tą kolacją Aurelia zadzwoniła do mnie z parkingu, drżącym od paniki głosem. To tylko tymczasowe zamrożenie, powiedziała Szerena. Bank namieszał w formularzu. Potrzebuję tylko twojego podpisu na jednej karcie, tylko miesięczna obietnica. Wmawiałam sobie, że to rodzina. Powiedziałam sobie, że to naprawi. Wmówiłem sobie to samo kłamstwo, które zawsze powtarzali moi rodzice. Aurelia ma dobre intencje. Więc podpisałem. Miesiąc później mój telefon zaczął pingować powiadomieniami o płatnościach. Odrzuciłem to, myśląc.
Że wkrótce zostanie to rozwiązane. W trzecim miesiącu na saldzie pojawiły się opóźnione opłaty jak chwasty. Napisałem do niej dwa e-maile, grzecznie, ostrożnie, rzeczowo. Odpowiedziała emoji z serduszkiem. I jesteś aniołem. W międzyczasie jej życie online kwitło, jakby nic się nie stało. Publikowała brunsze na dachu Sunrise Yoga, cytaty o kobietach wspierających kobiety. Moja mama udostępniała każdy post. Mój tata komentował, klaszcząc w dłonie. Patrzyłam na to w milczeniu, wiedząc, że te uśmiechy były spowodowane moim wyczerpaniem. Pewnego czwartku zadzwoniła Mary N. Rodzinna kolacja w ten weekend, powiedziała promiennie. Coś specjalnego. Zapytałem, z jakiej okazji. Zawahała się przez chwilę, po czym powiedziała, zobaczysz. Kiedy przyjechałem tej nocy, dobra porcelana była na wierzchu, porcelanowy zestaw, którego używaliśmy tylko na święta lub ważne ogłoszenia. W naszej rodzinie ten zestaw miał znaczenie. Był przepowiednią udawania. Ilekroć pojawiały się te talerze. Prawda miała zostać pogrzebana pod grzecznością. Powinienem był odwrócić się w drzwiach, ale tego nie zrobiłem. Zająłem miejsce przy tym lśniącym stole, nieświadomy, że czekające na mnie oklaski nie były świętowaniem. To był werdykt. W noc kolacji wszystko lśniło trochę zbyt idealnie. Obrus był wykrochmalony, srebrne sztućce odbijały światło świec niczym wypolerowane lustra, a w powietrzu unosił się delikatny zapach pieczonego łososia i występów. Marianne unosiła się w pobliżu stołu, poprawiając serwetki, które nie wymagały poprawek, nucąc pod nosem hymn, jakby próbowała się uspokoić, a może zasygnalizować, że to będzie jedna z tych nocy, kiedy udajemy, że jesteśmy szczęśliwi. Richard siedział u szczytu stołu, sztywna postawa, wyraz twarzy wyrzeźbiony w autorytecie. Oczyścił gardło, zanim ktokolwiek się odezwał, w sposób, w jaki zawsze to robił, gdy miał zamiar nadać czemuś oficjalny ton. Aurelia siedziała po jego prawej stronie, ubrana tak, jakby miała odebrać nagrodę. Złote kolczyki, jedwabna bluzka, lśniące włosy. Kiedy się uśmiechała, był to uśmiech, który nie sięgał dalej niż jej odbicie w kieliszku do wina. Kiedy była gotowa, moja matka zaświergotała, jej ton był zbyt jasny, by mógł być swobodny. Zaczynajmy. Przekazaliśmy sobie miski z sałatkami i rozmawialiśmy przy stole jak rekwizyty w sztuce teatralnej. Ciocia Beth pochwaliła biznesowe przedsięwzięcie Aurelii. Wujek Frank zapytał o ekscytujący projekt, który prowadziła. Siedziałem i słuchałem, jak fikcja nabiera rozpędu. Aurelia mówiła o networkingu, o partnerstwie marek, o pomaganiu kobietom w branży technologicznej w odnalezieniu ich głosu. Słowa brzmiały imponująco, pusto i drogo. Wtedy Richard uniósł swój kieliszek. Rozmowa ucichła jak na zawołanie. Chcę coś powiedzieć, zaczął, jego głos był głęboki, spokojny, wyćwiczony. Ta rodzina zawsze wierzyła w ciężką pracę i budowanie czegoś prawdziwego.
A nikt nie reprezentuje tego lepiej niż Aurelia. Moje palce zacisnęły się wokół szklanki, oczy Mary Ann błyszczały, gdy patrzyła na moją siostrę. Twoja siostra zawsze była żywicielką, powiedziała cicho, ale na tyle głośno, by wszyscy ją usłyszeli. Słowa zawisły w powietrzu, złote i trujące. Żywicielka. Tych samych słów użyła, gdy płaciłam rachunki zeszłej zimy, gdy opłacałam ubezpieczenie samochodu, gdy Aurelia zadzwoniła do mnie z płaczem z powodu pomyłki urzędniczej. Tylko tym razem rozległy się brawa. Klaskali wszyscy przy stole. Grzecznie, rytmicznie, mechanicznie. Dźwięk wypełnił pokój, pochłonął mnie całego. Nawet Richard się przyłączył, stukając palcami o kieliszek z dumnym półuśmiechem. Aurelia pochyliła podbródek w udawanej pokorze, doskonała aktorka w swojej ulubionej roli. Wpatrywałam się w swój talerz. Jedzenie zamazywało moje odbicie. Chybotało się w połysku sosu. Serce mi nie biło. Stwardniało. Każde klaśnięcie odbijało się echem w mojej klatce piersiowej jak uderzenie młotkiem w coś, co już dawno pękło. Kiedy hałas w końcu ucichł, Mary Ann sięgnęła przez stół, dotykając nadgarstka Aurelii. Jesteśmy z ciebie dumni, powiedziała. Niosłaś tę rodzinę. To był moment, w którym coś we mnie przykuło moją uwagę. Odchyliłem się do tyłu na krześle. Mój głos był równy, cichy, kontrolowany. Doskonale, powiedziałem. W takim razie może zająć się saldem w wysokości dziewięciu tysięcy dwustu dolarów, które pokrywałem. Widelce zamarły w powietrzu. Aurelia podniosła głowę. Delikatnie odstawiłem szklankę. Karta, którą podpisałem dla ciebie, ta, o której mówiłaś, że jest tymczasowa. Kolor odpłynął z jej twarzy. Wyolbrzymiają odsetki za poszczególne płatności i opłaty za zwłokę. Przerwałem, wszystko pod moim nazwiskiem. Mary Enza, a jej usta rozchyliły się w niemym przerażeniu. Kochanie. Nie tutaj. Ton Richarda stał się ostry. Wystarczy. Ale nie przestałam. Sięgnęłam do torby i położyłam grubą kopertę na środku stołu. Wylądowała z tępym stukotem, który uciszył pomieszczenie. Rachunki, powiedziałam. Skoro to ty jesteś ich dostarczycielem. Szczęka Aurelii zadrżała. Mogłeś porozmawiać ze mną prywatnie. Rozmawiałem, powiedziałem. Dwa razy. Zostawiłaś mnie na czerwonym i poleciałaś do kabu. Przez chwilę nikt się nie poruszył. Jedynym dźwiękiem było słabe tykanie zegara dziadka na korytarzu, a potem naprawdę krzesło próbujące się z tego śmiać. Dramatyzujesz. Może powiedziałem, że stoję, ale przynajmniej jestem szczery. Twarz Richarda poczerwieniała. Nie będziesz zawstydzać tej rodziny przed wszystkimi. Spojrzałam mu w oczy. Nie zrobiłam tego. Po prostu przestałam udawać. Odwróciłam się i wyszłam, koperta wciąż leżała na stole jak naładowana broń. Nikt nie odważył się jej dotknąć. Za mną ciszę przerwał szept Marianne, na wpół przełknięty szloch.
Brzęk kieliszka z winem. Na zewnątrz noc była zimna i mokra. Stałem na werandzie, oddychając powietrzem, które nie smakowało jak kłamstwo. Dom świecił za mną, moja rodzina zastygła w swoim idealnym obrazie. Po raz pierwszy nie czułam się mała z powodu wyjazdu. Czułem się wolny. Minęły trzy dni bez żadnej wiadomości. Ani od mamy, ani od taty, ani nawet od Aurelii. Cisza była niemal komiczna. W naszej rodzinie cisza nie była spokojem. To była strategia. Oznaczała, że się przegrupowują, przepisują to, co się stało, przypisują winę szeptem. Poszedłem do pracy, odpisałem na maile, zapłaciłem rachunki. Ale cisza ciągnęła się za mną jak mgła. Za każdym razem, gdy dzwonił mój telefon, w połowie spodziewałem się przeprosin, a w połowie żądań. Zamiast tego nic. Czwartej nocy, gdy deszcz spływał po oknach mojego mieszkania, otworzyłam laptopa i utworzyłam nowy folder, Aurelia. Oświadczenia. Wrzuciłam do niego zrzuty ekranu, rachunki, przypomnienia o płatnościach. Każde pokwitowanie każdego kłamstwa. Nie byłam już wściekła. Dokumentowałam. Jest pewna różnica. Wściekłość szybko się wypala. Dowód trwa. Kiedy kliknąłem zapisz, ręce mi się nie trzęsły. Zawsze tak było, gdy myślałam o rozczarowaniu rodziców, o byciu tą trudną. Ale coś w tej kolacji wypaliło moją potrzebę bycia delikatnym. Wtedy przyszła wiadomość. Mamo. Twój ojciec chce porozmawiać. Wróć do domu jutro o szóstej. Nie proszę, nie przepraszam. Tylko rozkaz. Następnego wieczoru dom wyglądał identycznie jak wtedy, gdy go opuściłem. Ta sama dobra porcelana na stole. Te same świece, niezapalone, ale gotowe. Tym razem nie było zapachu kolacji, tylko napięcie, ciężkie i nieprzyprawione. Richard znów siedział u wezgłowia, ze skrzyżowanymi ramionami. Mary Ann unosiła się za nim, załamując ręce. Aurelia stała przy telefonie na ścianie, ściskając go jak tarczę. Usiądź, powiedział Richard. Jego głos był spokojny. Ale niosło się w nim znajome brzemię osądu. Usiadłam. Położył na stole kopertę. To ma załatwić sprawę, powiedział. Jak dorośli. W środku był czek na dziewięć przecinek zero zero dolarów i dwieście dolarów. Nie dotknąłem go. Spłacasz mnie, wydyszał gwałtownie Richard. Zamykamy pewien rozdział. Nie ma potrzeby przeciągać tego przez błoto. Marianne wkroczyła do akcji z drżącym głosem. Kochanie, zawstydziłaś swoją siostrę. Zaślepiłaś nas wszystkich. Zakończmy to. Zaśmiałam się cicho. Co zakończyć? Część, w której ja dźwigam jej dług, albo część, w której ty udajesz, że jej się powiodło. Aurelia wzdrygnęła się. Nie musiałaś mnie upokarzać przed wszystkimi. Sama to zrobiłaś, powiedziałam. Richard uderzył dłonią w stół. Wystarczy.
Nie wystawiamy rodziny na widok publiczny. Spojrzałam mu w oczy. Więc może powinieneś przestać ukrywać prawdę prywatnie. Przez chwilę nikt nie oddychał. Pokój zdawał się kurczyć wokół nas. Marianne sięgnęła do przodu, przysuwając kopertę bliżej. Weź to, Sharina. Proszę. Przejdźmy dalej. Złożyłem czek i starannie wysunąłem go z powrotem w jej stronę. To nie jest przebaczenie, powiedziałam. To pokwitowanie. Ramiona Richarda opadły. Oczy wszystkich błyszczały, ale nic nie powiedziała. Aurelia stała nieruchomo jak ktoś, kto czeka, aż reżyser zarządzi przerwę. Podniosłem się z krzesła. Skończyłem z byciem twoją ekipą sprzątającą. Chciałeś ją nazwać dostawcą. Świetnie. Niech zacznie dostarczać. Wyszedłem. Powietrze na zewnątrz było zimne i czyste. Światło na werandzie zapaliło się za mną, odruchowa, ostatnia próba poprowadzenia mnie z powrotem. Ale nie obejrzałem się za siebie. Pojechałem do domu, ponownie otworzyłem laptopa i utworzyłem drugi folder, Złota Córka. Tym razem nie chodziło tylko o pieniądze. Chodziło o prawdę i nie zamierzałam dłużej trzymać tego w tajemnicy. Pierwszy wstrząs nie pochodził od mojej rodziny. Przyszło z nieznanego e-maila. Temat: cześć. Myślę, że twoja siostra mnie oszukała. Był późny wtorek. Miasto szumiało na zewnątrz. Miękkie i obojętne. Kliknęłam, na wpół zaciekawiona, na wpół odrętwiała. Nadawca nazywał się Tessa Holbrook i w kilku zdaniach zdetonował resztki mojego spokoju. Znalazłam twoje imię przez oznaczone zdjęcie. Myślę, że twoja siostra Aurelia wzięła pieniądze ode mnie i dwóch innych osób. Możemy porozmawiać. W załączniku były zdjęcia wiadomości, paragonów, faktur. Na początku wydawało mi się to niemożliwe, jakbym czytała fanfiction o własnej katastrofie. Ale w miarę przewijania wzór stał się znajomy, ten sam gładki ton, ta sama fałszywa pilność, te same puste obietnice. Moja siostra przekształciła swoje kłamstwa w model biznesowy. Tej nocy spotkałem Tessę w kawiarni niedaleko mojego biura. Wyglądała młodo, z nadzieją, która sprawiała, że zdrada bolała jeszcze bardziej. Jej ręce trzęsły się wokół wyszczerbionego kubka. Powiedziała mi, że uruchamia S H E Ascend, platformę mentorską dla kobiet w branży technologicznej. Powiedziała, że jeśli pomogę jej zaprojektować pitch deck, dostanę udziały. Pracowałem trzy miesiące, bez wynagrodzenia, bez umowy, a potem nas wyrzuciła. Powoli skinąłem głową. Czy kiedykolwiek wspominała o inwestorach? Tak, a powiedziała Tessa. Powiedziała, że ma jednego rodzinnego sponsora. To byłeś ty, prawda? Nie odpowiedziałem. Nie musiałem. Kiedy wróciłem do domu, otworzyłem laptopa i dodałem nowy folder. Złota córka. Podfolder ofiary.
W piątek było już pięć nazwisk. Każda kobieta miała tę samą historię. Obietnice partnerstwa, nieodpłatna praca i zniknięcie, gdy produkt się nie zmaterializował. Aurelia nie tylko pożyczała pieniądze, pożyczała tożsamość, zaufanie, reputację. Wtedy, ni stąd, ni zowąd, Mason Clark, jej były, pojawił się w moich drzwiach. Wyglądał na wyczerpanego. Zostawiła to u mnie, powiedział, trzymając mały dysk zewnętrzny owinięty szalikiem. Nie chcę go. Kiedy wyszedł, podłączyłem go. W środku były dziesiątki folderów, zrzutów ekranu, notatek głosowych, transakcji, wyciągów bankowych. Ale jeden arkusz kalkulacyjny mnie zatrzymał. Pożyczki pomostowe. Nie udostępniać. Każdy wiersz miał nazwę i kwotę oraz notatkę obok. Mama, pięć tysięcy dolarów. Płaci po cichu. Tata, dwa, osiemset, inwestycja biznesowa na okładkę. Ethan Ward, dwanaście, zero zero zero, naiwne fałdy mają rogi. Sharina, dziewięć, dwieście, niezawodne zabezpieczenie. Można użyć ponownie. Wpatrywałem się, aż tekst się rozmył. To nie była lista siostry, to był podręcznik drapieżnika. Zadzwoniłam do Ethana, naszego kuzyna. Odebrał po drugim dzwonku. Ciebie też dopadła, powiedziałam cicho. Nastąpiła długa pauza. A potem, jak bardzo? Na tyle, że uznała cię za łatwy cel. Roześmiał się gorzko. Moja żona nawet nie wie. Powiedziała, że to była inwestycja. Powiedz jej, że powiedziałem. Sekretem jest trucizna. Tego wieczoru spotkaliśmy się w knajpie, dzieląc się historiami przy zimnych frytkach i przypalonej kawie. Ethan zadał pytanie, które krążyło mi po głowie od tygodni. Zamierzasz ją zdemaskować, prawda? Nie odpowiedziałem. Nie musiałem. Dwa dni później mój telefon znów zabrzęczał. Mamo. Jej głos drżał w słuchawce. Ludzie zaczynają rozmawiać online. Jest post o jej firmie. Musisz to powstrzymać, zanim to ją zrujnuje. Zachowałam spokój w głosie. To nie ja, mamo. Prawda zaczyna nadrabiać zaległości. Nie waż się być z tego dumna. Nie jestem dumna, powiedziałam. Skończyłam z ukrywaniem tego. Tej nocy uporządkowałam wszystkie akta na jednej osi czasu. Płatności, rachunki, peregani, wiadomości, zdjęcia, łańcuch przyczyn i skutków, którego nie można było cofnąć. A potem o drugiej czternaście otworzyłem nowy dokument. Tytuł: Złota córka, rodzinne milczenie. Kłamstwa siostry i cena, jaką zapłaciliśmy. Słowa wylały się szybciej, niż się spodziewałam. Nie pisałam jak ktoś wściekły. Pisałam jak ktoś, Kto wreszcie jest wolny? Nie upiększałam. Nie dramatyzowałem. Po prostu mówiłem prawdę. O świcie dokument miał już dwadzieścia stron. Długo wisiałem nad przyciskiem publikacji. Moje odbicie odbiło się od ciemnego ekranu laptopa, zmęczone, zdecydowane, niewzruszone. Wyszeptałem te same słowa, które wypowiedziałem tamtej nocy podczas kolacji. Doskonale. Więc poradzi sobie z równowagą. Kropka, i kliknąłem opublikuj. Historia eksplodowała szybciej, niż zdążyłem odświeżyć powiadomienia. W ciągu kilku godzin była wszędzie, na Twitterze, LinkedIn, Reddicie. Ludzie udostępniali ją pod hashtagami Hat Golden Daughter Scam. Rodzinne nadużycie zaufania. Czy wstąpiła na drogę oszustwa? Pojawiły się zrzuty ekranu, e-maile Aurelii, jej fałszywe strony biznesowe, a nawet wiadomości głosowe, które wysyłała do potencjalnych partnerów. Internet stał się żywym archiwum jej kłamstw. W południe firma, z którą niedawno rozmawiała, wydała publiczne oświadczenie. Wycofaliśmy naszą ofertę dla pani Hale i wspieramy osoby, których to dotyczy. Wiadomość uderzyła mocniej niż myślałem, nie radość, tylko pusty dźwięk prawdy lądującej tam, gdzie powinna. Wtedy mój telefon zadzwonił ponownie. Mamo. Jej głos się łamał. Wróciła do domu, Szerena. Cała się trzęsie. Mówi, że się ciebie boi. Mnie, zapytałam. Albo konsekwencji, ona jest twoją siostrą. A ja byłam twoją córką, powiedziałam. Ale to nigdy nie powstrzymało cię przed ignorowaniem matematyki. Nastąpiła pauza, mokry, nierówny oddech. Proszę, zdejmij to wszystko. Zrujnujesz jej życie. Już je zrujnowała, powiedziałem cicho. Po prostu przestałem spłacać odsetki. Kiedy rozmowa dobiegła końca, siedziałem w ciszy, otoczony niskim szumem mojego komputera. Moja skrzynka odbiorcza wypełniła się wiadomościami, nieznajomi dziękowali mi, ofiary wyciągały rękę, inni ostrzegali mnie, bym była ostrożna. Otworzyłem jeszcze jeden e-mail, bez tematu, bez podpisu. Myślisz, że jesteś lepszy ode mnie, bez imienia. Ale nie potrzebowałam go. Utworzyłam ostatni folder, Aurelia. Final. W środku zapisałam wszystko. W tej historii nie chodziło już o zemstę. Chodziło o zapis. O upewnienie się, że nikt więcej nie pomyli milczenia z lojalnością. Tej nocy stałem przy oknie, patrząc jak deszcz spływa po szybie. Gdzieś tam moja siostra ukrywała się przed własnym odbiciem. Przez lata żyła z mojego kredytu, mojego spokoju, mojej powściągliwości. Teraz była bankrutem pod każdym względem. I po raz pierwszy w życiu nie bałem się pozwolić jej tak pozostać. Do rana moja historia żyła własnym życiem. Internet zamienił się w salę sądową, a Aurelia stanęła przed sądem. Ludzie przekopywali się przez jej posty, znajdowali stare wywiady, zrzuty ekranu, zdjęcia z fałszywych konferencji. Jej nazwisko stało się popularne z niewłaściwych powodów.
Komentarze były brutalne, ale szczere. Każde jej kłamstwo miało teraz świadków. Nie świętowałem. Obserwowałem. Po cichu. W ten sam sposób, w jaki patrzyłem, jak ją chwalono. Podczas gdy ja pozostawałem w tle. Kropka, tylko tym razem w centrum uwagi była sprawiedliwość, a nie faworyzowanie. Kropka, w południe dostałem kolejny telefon od mamy. Jej głos był ochrypły. Nie jadła od dwóch dni. Jest przerażona. Proszę, Sharina, wystarczy. Nie, powiedziałam łagodnie. To prawda. Mogłaś załatwić to prywatnie. Próbowałam prywatnie. Pamiętasz? Ignorowaliście mnie, dopóki sprawa nie wyszła na jaw. Kropka, cisza. Potem wydawało nam się, że zachowujemy spokój. Nie, mamo, powiedziałam. Utrzymywaliście iluzję. Kropka, później tego samego dnia tata pojawił się w moim mieszkaniu. Tym razem bez folderu, bez udawania. Tylko on, mniejszy niż pamiętałam. Wręczył mi kopertę z piętnastu tysięcy dolarów. Na pokrycie tego, co zabrała, powiedział, chcemy tylko, żeby to się skończyło. Kropka, nie otworzyłam jej. Nie tego potrzebuję. Kropka, wyglądał na zagubionego. Więc czego chcesz? Odpowiedzialności, powiedziałam. Choć raz chcę usłyszeć, jak mówisz, że się myliła i że pomogłeś jej w tym. Kropka, spojrzał w dół, na podłogę. Z wilgotnymi oczami. Myślałem, że ją chronię. Chroniłeś kłamstwo. Kropka, powoli skinął głową. Rób, co musisz. Kropka, kiedy wyszedł, koperta leżała nietknięta na blacie. Nalałam sobie kieliszek wina i otworzyłam laptopa. E-mail od rodziców migał na górze mojej skrzynki odbiorczej. Temat: sprawy rodzinne. Boli nas twoja decyzja o upublicznieniu tego. Na razie najlepiej będzie, jeśli zakończymy kontakt. Prosimy o uszanowanie naszych życzeń. Kropka, żadnych przeprosin, żadnej prawdy. Kolejny list motywacyjny do zaprzeczenia. Kropka, zamknęłam laptopa, odchyliłam się do tyłu i pozwoliłam, by zapanowała cisza. Nie wydawała się już pusta. Czułem, że na nią zasłużyłem. Kropka, tej nocy siedziałem na balkonie, a pode mną oddychało miasto, migały światła drogowe, syreny zanikały w oddali, a powietrze niosło słaby zapach deszczu i dymu. Mój kieliszek wina był w połowie gotowy. A serce dziwnie lekkie. Kropka, po raz pierwszy w życiu nie przygotowywałam się na kolejne przeprosiny. Kropka, po raz ostatni otworzyłam laptopa. Na pulpicie znajdował się pojedynczy folder, finał realia. Przesłałem go do zaszyfrowanej chmury Untouchable. Nie po to, by ją zranić, tylko po to, by y prawda była bezpieczna.
Ludzie online w końcu pójdą dalej. Nagłówki znikną, a ich miejsce zajmą nowe skandale. Ale dla mnie nie chodziło o hałas. Chodziło o to, by w końcu żyć w ciszy, która nie wymagała ode mnie posłuszeństwa. Spojrzałem na światła miasta, z których każde było małym impulsem przetrwania i wyszeptałem, nazywają to zdradą. Ja nazywam to granicami. Jeśli kiedykolwiek musiałeś wybrać prawdę zamiast spokoju, nie jesteś sam. Podziel się swoją historią w komentarzach i zasubskrybuj, jeśli uważasz, że niektóre rodziny nie potrzebują tajemnic. Potrzebują świadków.